Dobrze, a teraz słonik i krokodylek. No i lecimy. Jak bieganie po Górach Świętokrzyskich.
Dla każdego coś miłego. Asfalt i góry.
I tak sobie biegamy po tych górach. A to asfalt, a to schody.
Za 4 złote.
Także robimy podbiegi po schodkach. Madziula! Szlak jest tu!
Ja tam pani na podwórko wbiegłam po kiełbaskę.
Dobra, trochę lasu i jest. Także może będą i góry. Mieliśmy biegać, ale niestety najpierw trzeba social media ogarnąć. Więc
Więc ogarniamy social media. <gasps> Ktoś nam cofnął polubienie.
polubcie nas. Dajcie komcia. Dajcie lajka. Dajcie lajka.
<laughs> Ty żebro like.
Jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. Jesteśmy teraz na szczycie.
Chyba ty.
Jest pięknie, jest beautiful.
Forfiter.
Forfiter. Za mną jest forfiter. <laughs> Jezu, ty możesz jakoś...
Ała, ale mi zszerbożało.
No, więc taki mamy widoczki. Ewentualnie ja mam w gratisie jeszcze taki. Jesteśmy już za przełęczą Świętego Mikołaja i lecimy teraz na Łysicę. Tylko
Lecimy, aż się kurzy.
cały czas jest w dół, więc trochę jesteśmy podejrzliwi. Ale sprawdzimy to dla Was. Madzia jest na grani teraz, jak widzicie. Grań między Górą Agaty a Łysicą.
Na granicy.
Dwa najwyższe szczyty.
Proszę państwa, tłumy szaleją, tłumy szaleją, takie jest.
Yeah. Jesteśmy na Łysicy, jeszcze ze pół godziny robienia zdjęć i lecimy na Świętą Katarzynę. Tu macie Łysicę.
Uciekamy stąd, straszne tłumy.
Są straszne tłumy, a tu są straszne kamulce. Generalnie te Świętokrzyskie to takie bardzo zdradliwe góry, bo szlaki są mega kamieniste i to takie kamyki. Na takim kamyku jak się człowiek wywróci, to konsekwencje są nieciekawe.
Wracamy z powrotem do punktu wyjścia naszej wycieczki szlakiem kolejki wąskotorowej. Tam.
A gdzie jesteśmy?
Gdzie jesteśmy? W Nowej Świętej Katarzynie.
A gdzie lecimy?
Do Nowej Świętej Słupi.
Aha. No dobra, to lecimy.
No.
I pobiegła.
Bardzo interesującym ptakiem związanym z ekosystemem łąkowym jest derkacz, przypominający nieco kuropatwę. Czytała Krystyna Czubówna.
Ram pam parara ram pam pam. Jesteśmy na rampie. Niecałe 2 km do Nowej Słupi. Na piechotę 45 minut. My to zrobimy, proszę pana, w 15. A tam żarełko czeka, bezy, fanfary.
Ostoplony Snickers.
Tam biegniemy. Jest, jest, jest! Trasa Nowa Słupia, Święta Katarzyna, Nowa Słupia. Zaliczona. Nowy rekord trasy.
No, więc zalecieliśmy i znowu się finalnie kręcimy.
Ultra po śladach pozdrawiają. Tam już jest koniec trasy. Czekają na nas smakołyki. Lecimy i widzimy się na rzeźniku. Albo gdzieś indziej w górach.
To już mówiłeś tam pod słupkiem.
Albo się nie widzimy. Zobaczymy.
Pa! No co? Ej! Zepsułeś mi wyjście z kadru.
A to było wyjście? Wyjście smoka z kadru.